No, Przemek, przed nami ten dzień. Pamiętaj, potraktuj to jako wyzwanie. Maseczka, pamiętaj, jedna na przerwę, druga na lekcję. Żel antybakteryjny używaj, bo tam będziesz pisał po tablicy kredą albo coś, to dezynfekuj ręce. Tylko ten długopis używaj, tylko ten ozonowałem. Innego nie używaj. Rękawiczki, całe opakowanie masz. Zmieniaj co godzinę, tak jak mówi instrukcja. Hmm?
To idę, tato.
A? Hola, hola, hola. A jeszcze czegoś nie zapomniałeś? Hmm? O, zuch. Mój synek, taki dzielny.
Córcia, który wolisz? Ten z księżniczką czy Wałtka?
Może po prostu cały czarny.
Boże, dziecko. Ty masz depresję.
Nie, po prostu nie mam już 12 lat.
Dla mnie zawsze tyle będziesz miała.
Coś mówiłaś, mamo?
A nic, nic. Dobra, weźmy ten czarny. Moja księżniczka. A teraz zwykłe emo. Za co? Za co?
Dobra, zeszyty wszystkie są. Piórnik jest. Ołówki i długopisy są. Kanapka z zeszłego roku wyjęta. Kostium na WF jest. Buty na zmianę są. Chyba wszystko mam.
Piotr, a rozum i godność człowieka masz?
Wiedziałem, że o czymś zapomnę. Dzięki, mamuś.
Pięciolinię weź.
No ale my już nie mamy lekcji muzyki.
Ale na lekcję WF-u.
Po co w pięciolinie na lekcji WF-u?
Bo pisanie uwag jest dla mnie jak muzyka. Jak piękna muzyka. Piękna!
Arek, wstawaj! Do szkoły się spóźnisz.
Nie chce mi się iść, daj mi spokój.
Ale musisz, Arek, no co ty gadasz?
Nie, nie idę już!
Aruś, ale musisz, kochanie, no.
Niby dlaczego muszę?
Bo jesteś nauczycielem?
Przemek, weź tego nie kupuj. Przecież w tym roku mamy tyle materiału do przerobienia, że z twoimi ocenami to i tak nie zdasz.
Ale trenerze, jak trener może tak mówić? Przecież ja i tak nie mogę zdać. Kto będzie grał w waksach wtedy? No.
Musisz to zrobić, Piotr, musisz. Nie, nie mogę tego zrobić. Ale musisz. Tak trzeba.
Ołówki wybrane?
Tak, tylko jeszcze strugaczki szukam.
Czego?
No strugaczki. Ostrzałki, ze stróżki.
Nie rozumiem, co ty do mnie mówisz. Chryste, dziewczyno, do czego to jest w ogóle przedmiot?
No jak się ołówek stępi, to się robi zgrzyt, zgrzyt i jest wtedy ostry.
Temperówka! Chodzi ci o temperówkę.
No tak, o strugaczkę.
Nikt tak teraz nie mówi na temperówkę. Dziewczyno, proszę cię.
Jest pan pewien? A wy, jak mówicie?
Dobra, panie, to podsumujmy sobie nasze ustalenia. Dwa semestry dobrych ocen, minimum jeden związek, minimum. Z taką laseczką 7 na 10 ustaliliśmy, tylko nie z Kasią, niby ładna, ale głupia, nie? 5 dni przygotowań poproszę. A, i tam jest taki zapis o mękach, wiecznych mękach, w smolistych czarach piekielnych. Czy to by się dało wymienić na coś innego?
Niestety, to jest najlepsza oferta, jaką mogę dać za duszę twojej jakości.
Aż tak źle, co?
Powiedzmy sobie tyle. Granie w waksach, ani nagrywanie TikToków nie pomogą.
No dobra, no uczciwa oferta. Dawaj pan to.